Dzisiaj dla mnie relacje inwestorskie to jest tak naprawdę komunikacja dla każdej spółki, która ma chociaż więcej niż jednego inwestora. No generalnie specjalizujemy się w pracy z takimi firmami, można powiedzieć, z nowej gospodarki, patrząc chociażby na kraje bałtyckie, prawda? Tam jeżeli powstaje jakikolwiek startup czy jakaś technologiczna firma, to oni od razu myślą o wyjściu na rynek globalny.
Witam serdecznie, szanowni państwo, nazywam się Dawid Malinowski i moim dzisiejszym gościem jest Wojciech Iwaniuk,
Dzień dobry, witam Państwa.
który jest CEO Inner Value oraz członkiem zarządu INC. A dzisiaj w naszej tutaj dyskusji porozmawiamy sobie o szeroko pojętych kwestiach związanych z rynkami kapitałowymi, relacjami inwestorskimi i też troszeczkę zahaczymy o tematy związane z venture capital. Także zapraszam do naszej dyskusji. I dzięki, że...
Dziękuję za zaproszenie.
No właśnie, dzięki, że tutaj przyszedłeś i znalazłeś czas, żeby z nami porozmawiać. Wojciech, w takim razie może zacznijmy po prostu od początku. Opowiedz może troszeczkę, tak jest, naszym widzom tak naprawdę, czym ty się zajmujesz, kim jesteś w INC, w Inner Value i też może to też być dla nich ciekawe, jak tak naprawdę zacząłeś swoją przygodę z rynkami kapitałowymi.
Od początku. Mhm. No, generalnie to moja przygoda zaczęła się od dziennikarstwa. Na drugim roku studiów poszedłem na staż do jednej z dużych gazet. No i przez kilka lat byłem dziennikarzem takim ekonomicznym. Natomiast no, podobało mi się też to, co dzieje się z drugiej strony, tak, że jak gdyby to spółki jednak tworzą ten content i one w dużym stopniu narzucają narrację, która później się przebija jak gdyby w mediach. No media też były wtedy w takim czasie, cały czas są jakieś tam transformacji od tych powiedzmy tradycyjnych do bardziej cyfrowych. Więc uznałem, że fajnie by było być po tej drugiej stronie i od 2010 roku kieruję pracami Inner Value, czyli to już jest no, 13 lat, trochę jak gdyby zeszło. No jest to praca, która jak gdyby daje mi szereg satysfakcji, bo tak naprawdę uczestniczymy w bardzo ciekawych rzeczach, które robią nasi klienci i dokładając tam nawet mały kamyczek do tego, możemy być gdzieś tam jak gdyby wspólnie z nimi dumni z tego, co osiągają, więc to jest trochę taka geneza tego, jak zacząłem. Mój związek z INC, w sensie gdyby tutaj taka bliższa współpraca, no to był taki naturalny krok do przodu, bo komunikacja do czegoś prowadzi, tak, jak gdyby no, ma na celu Pozyskanie, utrzymanie jak gdyby jakiejś grupy inwestorów, więc dzięki INC jesteśmy w stanie, można powiedzieć tak, one-stop shop, obsługiwać fajne, innowacyjne spółki w zakresie i komunikacji, i też pozyskiwania finansowania.
Mhm. Wiesz, jak powiedziałeś o tym właśnie, że od 2010 roku i potem już zacząłeś tą właśnie przygodę, widziałem ten taki błysk w oku i to takie, no, taką satysfakcję, która no, przez ciebie tutaj, wiesz, przemawia, także widać, że to jest coś, co sprawia ci też, wiesz, dużo fraj, dużo przyjemności i dużo masz różnych ciekawych doświadczeń. Także może, wiesz co, płynnie właśnie na tym budując, przechodząc do mojego kolejnego pytania, to jak sam powiedziałeś, wiesz, no, zajmujesz się relacjami inwestorskimi, tutaj doradztwem w tym zakresie, to może też powiedz troszeczkę naszym widzom, jak jest tutaj właśnie ten track record przez te ostatnie no, ponad dekadę tego, czym się zajmowałeś i też, wybacz, to takie złożone pytanie, ale też może dlaczego warto takim profesjonalistom powierzyć pewne aspekty właśnie działalności, jeśli chodzi o zarządzanie komunikacją?
No, to nasze podejście też jak gdyby się zmieniło.
Mhm.
Początkowo byliśmy taką firmą, która stricte obsługiwała notowane spółki albo te, które wchodzą na giełdę. Dzisiaj dla mnie relacje inwestorskie to jest tak naprawdę komunikacja dla każdej spółki, która ma chociaż więcej niż jednego inwestora, tak? No bo, a szczególnie dla spółek, które nie utrzymują się z własnych zysków i przychodów, ponieważ ich wizerunek, jak gdyby reputacja i to, jak są postrzegane, no jest główną walutą tego, czy będą się dalej rozwijały, czy nie, no bo się rozwijają jak gdyby poprzez kapitał zewnętrzny, więc te ostatnie lata, no to taka mocna redefinicja też tego, co robimy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bardzo dużo klientów dzisiaj to nie są spółki notowane, ale właśnie firmy z otoczenia venture capital, czy firmy gdzieś, gdzie aniołowie biznesu powierzyli środki. Tak więc to się bardzo, bardzo mocno poszerza. Do tego ta komunikacja też rozwija się wertykalnie, tak? Chociażby mamy też kwestie ESG i wielu innych rzeczy, które również trzeba komunikować, raportować, no i to wszystko wpływa na wartość firmy, więc staramy się jak gdyby adresować jak gdyby te potrzeby na każdym etapie ich działalności, tak?
Mhm. Tak. Działalności.
Bo tylko wtedy można osiągnąć taki pełny efekt tego, co drzemie wewnątrz poszczególnej firmy.
Mhm. Potencjału.
Tak.
Tak, tego, wiesz, inner value, prawda?
Inner Value, tak.
<laughs> Tak jest.
Więc ta nazwa też nie jest też przypadkowa.
Nie jest przypadkowa.
Naszym celem zawsze było pomoc w pokazaniu tego, jak spółka jest atrakcyjna, jak się rozwija, jakie są jej mocne strony.
Mhm. Mhm.
A konkurencja, tak jak na każdym rynku, tak samo i konkurencja o kapitał jest dosyć duża, więc To, czy ktoś wybierze taką czy inną inwestycję, no zależy od wielu czynników, nie tylko jak gdyby od samego biznesu, ale też od tego, w jaki sposób ten inwestor się czuje w tej spółce, czy jak gdyby te jego prawa i z jednej strony prawa, a z drugiej strony, czy ta spółka po prostu jest postrzegana atrakcyjnie przez innych inwestorów, tak?
Słucham. Mhm. Mhm.
To jest dla niego też szalenie ważne.
Mhm. Tak, oczywiście. A też wiesz, powiedziałeś o tym, znaczy dotknąłeś tutaj kilku kwestii, o których chciałem gdzieś tam z tobą porozmawiać, ale to może pierwsza z brzegu, zaczynając od tego, że powiedziałeś, że tutaj wy cały czas rozumiecie to i ty też widziałeś w swojej drodze, że to jest jakby coś, co się rozwija, prawda?
Mhm.
Te relacje inwestorskie i to gdzieś ten proces ewoluuje.
Mhm.
Rozumiem, że wy w INC tutaj sukcesywnie od jakiegoś czasu poszerzacie swoją licencję, prawda? I też chciałem po prostu, bo dzisiaj o tym czytałem, wiesz, w prasie i chciałem po prostu też o to podpytać, jaka jest tutaj szersza strategia, jaki jest plan na to, dlaczego to robicie i wiesz, z czego to wynika.
No generalnie specjalizujemy się w pracy z takimi firmami, można powiedzieć, z nowej gospodarki, czyli tam, gdzie te innowacje, gdzie pomysł, gdzie ludzie są jak gdyby kluczowym asetem danych firm, więc tam jak gdyby ten czynnik takich relacji inwestorskich, komunikacji, postrzegania jest jak gdyby no, znacznie istotniejszy niż w przypadku jak gdyby twardych jakichś asetów typu nieruchomości czy fabryki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jak gdyby wszystko, co robimy wspólnie, no, ma na celu to, żeby dać takiemu klientowi pełną jakość i obsługę jak gdyby całości procesu.
Czyli full service, nie?
Tak, taki full service, bo w przypadku tych firm innowacyjnych często są przychodowo czy, nie wiem, wycenowo duże spółki, ale w zakresie zasobów ludzkich znacznie mniejsze niż te z starej ekonomii, tak? Tam nie ma często dużego działu marketingu, nie ma osób odpowiadających za administrację, jak gdyby to jest, ta formuła jest dużo lżejsza, tak, ta formuła jest dużo lżejsza i z punktu widzenia tych firm szansa na to, że oni się kontaktują załóżmy z jednym centrum jak gdyby wiedzy, czyli jak gdyby to INC połączone z nami, no jest dużo prostszym procesem niż poszukiwanie doradców do jak gdyby każdego poszczególnego elementu, więc to jest, myślę, taka nasza przewaga konkurencyjna i coś, co nas najbardziej wyróżnia od pozostałych firm, które prowadzą działalność w tym obszarze.
Mhm. Mhm. No to inny świat, nie? Mhm. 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 Czyli to jest nawet jakby, wiesz, stricte nawet nie jeśli chodzi o, wiesz, dom maklerski czy dom relacji inwestorskich, tylko po prostu jakby takie jeszcze szerszy, dalej krok w tył i popatrzenie na biznes i zrozumienie, że są pewne funkcje, które te firmy, które już targetujecie właśnie w tej nowej ekonomii, o której wspomniałeś, one gdzieś tam potrzebują w jakichś tam aspektach wsparcia.
Mhm.
Na przykład wspomniałeś tutaj o administracji, prawda, czy jakimś marketingu. I to jest zrozumienie całościowe tych waszych klientów i wychodzenie naprzeciw tym oczekiwaniom tak naprawdę. W takim sensie.
Trochę tak, trochę to też jest tak, że często te firmy nie są gotowe do pozyskania tego finansowania, tak? Więc to jest cały proces od przygotowania, często przekształcenia ze spółki, nie wiem, z o.o. w spółkę akcyjną, przygotowania też zarządu, który często nie miał wcześniej styczności z inwestorami, jest to dla niego nowe przeżycie, więc jak gdyby kwestia i budowy całego equity story, budowy materiałów też jak gdyby takich do komunikacji z inwestorami. No i później w przypadku INC egzekucji, tak, takiej transakcji, czyli pozyskania finansowania i wprowadzenia takiej spółki potencjalnie na giełdę.
Czy wiesz co, z tym, wiesz, jakby oswajaniem zarządu właśnie takiej spółki, całym tym procesem, no ja też mam jakieś tam, wiesz, swoje własne przemyślenia, ale w Londynie głównie robiłem, wiesz, jak się prowadzało to. W Polsce jest wiadomo NewConnect, a tam jest AIM, czyli Alternative Investments Market, no to też, wiesz, od tych spółek, wiesz, żeby wyjąć ten czas tych ludzi decyzyjnych, którzy, oni, wiesz, oni prowadzą biznes, a tutaj przy przygotowaniu prospektu, wiesz, masz 10 tysięcy różnych pytań, potwierdzeń na każdy jakiś tam statement i tak dalej.
Tak.
To faktycznie jest proces, gdzie tych ludzi, gdzie wiadomo, oni uczestniczą w tym zazwyczaj pierwszy raz, prawda? No, są jacyś tam seryjni, wiesz, entrepreneurs, którzy po prostu wprowadzają ciągle tematy na giełdę, ale tak, to wymaga, wiadomo, wysiłku, cierpliwości też tych ludzi edukowania, także zupełnie, wiesz, kompletnie rozumiem, o czym mówisz.
No i też, żeby oszczędzać ich czas, no to jeżeli to jest powiedzmy jedno centrum wiedzy, gdzie oni muszą odbyć jedno spotkanie, cztery, no to też jest jak gdyby, tak, znaczy w sensie jak gdyby całościowo proces, to na pewno też jest jak gdyby dla nich jakaś wartość, tak, no bo tak jak mówisz, ten founder czy osoby z zarządu w tych mniejszych, innowacyjnych firmach, no to one drive'ują wzrost tego biznesu, tak, więc jeżeli wyjmiemy ich czas menedżerski, nie wiem, no w 1/3 czy jeszcze bardziej w jakimś tam okresie, no to ta firma nie będzie się rozwijała w tym tempie, w którym się rozwijała, no bo jest to niemożliwe, więc to jest jak gdyby taki nasz pomysł na tą działalność i myślę, że ci klienci, którzy z nami pracują, no to jak gdyby to bardzo doceniają.
I przedyskutować cztery kwestie albo trzy, nie? No, a skoro już o tym mówimy, no to wiesz, z tego, co według mojej najlepszej wiedzy, to podmiotów dziesiątki, tematów setki, które ty i twoi koledzy, no, możemy kolokwialnie powiedzieć, przerobiliście przez te lata tutaj, prawda? Także wiesz co, też no nie umiałem sobie, jak myślałem o tym naszym spotkaniu, nie chciałem sobie odmówić tej przyjemności, żeby zapytać cię tak bardziej ogólnie, na zasadzie, że jak patrzysz na to swoje, no co będzie mieć bardzo bogate doświadczenie, przez, wiesz, widziałeś hossy, bessy, wiesz, różne cykle tego rynku, no i wiesz, obsługiwałeś różne podmioty w różnych jakichś tam sektorach, tu w gamingu, tu, wiesz, w jakichś innych.
tematach związanymi właśnie z tymi nowymi technologiami. W każdym razie, wiesz, bardzo szeroką gamę tego wszystkiego. Czy powiedz mi, stricte tutaj mówiąc o NewConnectie, który jest tym takim małym parkietem, tą takim kinderparty, gdzie te spółki, wiesz, przychodzą i zaczynają tam swoją tą przygodę z giełdą, nie?
Mhm.
Czy jak ty patrzysz przez pryzmat właśnie tych lat na tych ludzi, na te spółki, na ich pomysły, czy są jakieś takie rzeczy, które gdzieś tam się sprowadzają do takiego wspólnego mianownika w twoim doświadczeniu, że są jakby takimi faktorami, które gdzieś tam są jakimś tam taką indykacją, że na przykład dana spółka czy dany zespół menedżerski może odnieść sukces w twoim subiektywnym odczuciu?
Mhm. Znaczy, po pierwsze to warto zauważyć, że 80 spółek, które są na głównym rynku, to są spółki, które były wcześniej na NewConnectie.
Mhm. Tak.
Kolejna rzecz, oczywiście trzeba pamiętać, że inwestowanie tam to jest dużo większe ryzyko niż inwestowanie w duże firmy.
Mhm.
No ale jest wiele case'ów pokazujących, że dobra selekcja może dać jak gdyby super zyski dla inwestorów. No myślę, że tu nic odkrywczego takiego bardzo nie powiem, no ale przede wszystkim no to jest jak gdyby kwestia zarządu, kwestia kompetencji i też jak gdyby determinacji jego do osiągnięcia sukcesu.
Mhm.
No i druga rzecz, która pewnie jest trudniejsza trochę do oceny i bardziej indywidualna, no to, bo jedna rzecz to jest być zdeterminowanym, a druga rzecz, czy wybrałem dobry rynek i czy wybrałem jak gdyby dobrą drogę, prawda?
Mhm. Mhm.
Bo jeżeli z determinacją idziemy po drodze, która jak gdyby no nie przyniesie sukcesu, tak, to nawet najlepsi ludzie też się kiedyś jak gdyby zmęczą tym i też jak gdyby ten projekt nie będzie sukcesem.
Tak jest. Nigdzie nie prowadzi, nie? Jasne. Mhm.
Natomiast te dobre zarządy, jak gdyby ci dobrzy funderzy, to są osoby, które potrafią jak gdyby też reagować na to, co się dzieje jak gdyby na rynku, czyli modyfikować produkt, nie wiem, sposób sprzedaży, są otwarci jak gdyby na osiągnięcie sukcesu, tak, więc na pewno to drive'uje, czy dana spółka odniesie sukces, czy nie, tak, czyli jakość teamu i też pomysłowość jego do radzenia sobie w sytuacjach, gdzie może ten rynek, który zaplanowali albo na który pierwotnie weszli, to nie jest to, co powinni jak gdyby robić.
Mhm. Feedback zewnętrzny tak naprawdę. Mhm.
No, trzeba po prostu na to szybko reagować i modyfikować.
Mhm. A powiedz mi, jeśli chodzi o właśnie te spółki, z którymi ty pracowałeś do tej pory, to już idąc troszeczkę dalej tą drogą, czy masz jakiś taki swój naprawdę już ulubiony sektor, stricte ulubiony jakby taki segment spółek, z którymi z jakiegoś powodu No może nie to, że lubisz pracować, ale jest to, wiesz, dla ciebie ciekawe, widziane jako taki, wiesz, takie promise for the future, na zasadzie, że tam gdzieś, wiesz, widzisz, że te spółki mogą faktycznie, wiesz, odnosić niesamowite sukcesy.
Mhm.
Czasami, oczywiście to nie jest lidujące tutaj, co powiem, ale czasami gaming jest w Polsce gdzieś tam cytowany jako taki, wiesz, sektor, gdzie te spółki naprawdę były takimi pionierami i też były gdzieś dostrzegane potem na świecie, prawda?
Znaczy ja myślę, że <clears throat> sam sektor się zmienia, prawda? No mody się też zmieniają.
Mhm. Pewnie.
Jeżeli chodzi o gaming, no to jesteśmy w jakiejś tam fazie pewnie odbicia po dużej korekcie, po Cyberpunku i po CD Projekcie. To, co na pewno jak gdyby jest fajne, to jeżeli te firmy mają po prostu takie globalne ambicje i szanse na osiągnięcie tych ambicji, tak? No bo jednak Polska jest małym krajem, prawda?
Mhm.
Więc jeżeli ktoś działa tutaj tylko jak gdyby lokalnie, to perspektywy na osiągnięcie jakiegoś super wielkiego sukcesu, jak nie jesteś tak, no jak nie jesteś liderem rynku typu tam Dino, Neuca czy tego typu firmy, no ale z reguły te segmenty są już w jakiś sposób zagospodarowane i ciężko jest jak gdyby na nie wejść.
Unicorna z tego nie będzie. Tak.
No to szanse mają te firmy, które myślą jak gdyby globalnie, które się nie boją, które mają jak gdyby pomysł i plan na to, jak no może nie podbić świat, ale pozyskać dużą część klientów z zagranicy, więc na pewno to są firmy, z którymi się najfajniej pracuje, tak, no bo to też poszerza i twoje horyzonty i też się rozwijasz przy takich spółkach, więc na pewno to daje najwięcej satysfakcji, jak nasze produkty polskie wytworzone gdzieś tutaj, nasza technologia jest wybierana na świecie i używana, to jest na pewno coś, co cię tak jak gdyby do tej pracy bardziej zachęca.
Mhm. Oczywiście. Mhm. Za granicą. Mhm. Wiesz,
Więc gaming jak najbardziej jak gdyby się w to wpisuje, ale tych sektorów jest więcej.
no tak. To polscy, wiesz, indie producenci, przepraszam, gier, gdzieś tam też na świecie się wybija. Ale wiesz co, wiesz, to co mówisz właśnie, to jest, no uchwyciłeś takie, powiedzmy sobie, sedno tego, co często gdzieś się pojawia w tych moich dyskusjach, czy to przed kamerą, czy poza nią, z ludźmi, którzy gdzieś tam się interesują, wiesz, polską sceną, VC, tymi startupami, innowacjami, nowymi technologiami, jest to, że czy to, wiesz, po stronie tak naprawdę, wiesz, ludzi w tych startupach, którzy patrzą się na swoją konkurencję, swoich kolegów, czy nawet po stronie inwestora jakiegoś, wiesz, PFR-u, tego typu ludzi, że brakuje, wiesz, że z jednej strony Polska, jako, wiesz, społeczność, jako społeczeństwo, mamy, wiesz, multum, no rzeszę młodych, inteligentnych, wykształconych ludzi, którym się chce, którzy naprawdę mają pomysły, wiesz, znają języki, mają to wykształcenie i tak dalej, a z drugiej strony właśnie takie troszeczkę jest poczucie, że mamy takie ograniczające nas podejście, że chcemy być właśnie tymi lokalnymi liderami i nie mierzymy, wiesz, na tą najwyższą półkę i często ludzi właśnie zastanawiam, jak to można zmienić.
Czy wiesz, to wynika z jednej kwestii, bo to jest taka pułapka, w której jak gdyby jesteśmy, patrząc chociażby na kraje bałtyckie, prawda?
Mhm.
Tam jeżeli powstaje jakikolwiek startup czy jakaś technologiczna firma, to oni od razu myślą o wyjściu na rynek globalny, bo po prostu ich rynki lokalne są tak małe, że to nie ma po prostu sensu, tak?
Mhm. Że to nie ma sensu, co?
A u nas często zdarza się tak, że jednak ten rynek nie jest mały, nie jest duży, więc próbuje się jak gdyby zrobić tutaj coś na lokalnym rynku i potem ewentualnie to skalować.
Mhm. Mhm.
I myślę, że to pewnie nie jest do końca najlepszy jak gdyby pomysł.
Mhm.
Plus no, sprzedaż na rodzimym rynku jest trudna, a sprzedaż na rynku, którego nie znasz, którego nawyków jak gdyby i kultury jak gdyby ten, to jest jeszcze trudniejsza, więc
Kulturowo warunkowo wszystkiego, nie? Mhm.
to jest jak gdyby bardzo duże ograniczenie, tak? Produkt to generalnie jest, nie wiem, no może połowa sukcesu, tak? No, nawet nie wiem, czy aż tyle, bo różnego rodzaju rozwiązań jest naprawdę dużo na świecie.
Mhm.
I ten błąd, który też jest często popełniany, że ja mam najlepszy produkt, tak? No ale czy ktoś o nim wie i czy ktoś chce go kupić, prawda? Bo to jak gdyby są dwie zupełnie jak gdyby różne rzeczy.
Dokładnie. Mhm.
Dzisiaj jesteśmy zasypywani, nie wiem, setkami, tysiącami jak gdyby wiadomości, różnego rodzaju jak gdyby komunikatów, więc trzeba naprawdę potrafić dotrzeć do tego odbiorcy, który ma się zainteresować naszym produktem.
Mhm.
Nawet jak on jest najlepszy, a nie będzie pomysłu na to, jak go sprzedać, to on może po prostu umrzeć.
Ale wiesz co, to też znowu wiesz, uderzyłeś totalnie ten gwóźdź, wiesz, prosto w głowę. To jest to samo gdzieś tam, wiesz, jak już uczestniczyłem w jakiejś panelu, tam rozmawiałem potem na forum ekonomicznym w Karpaczu niedawno, to też właśnie, nie wiem, czy to był Rafał Brzoska, tak mi się wydaje, że właśnie powiedział, że wiesz, dokładnie to, co ty mówisz, że jedną rzeczą jest posiadanie jakiegoś produktu i że tobie, wiesz, się wydaje jako właśnie takiemu founderowi, że ten produkt jest, wiesz, fantastyczny, jest po prostu super, jakby każdy powinien go chcieć, a wiesz, z drugiej strony tym, żeby ludzie wiedzieli, że oni powinni chcieć ten produkt i żeby faktycznie do nich z tym dotrzeć, prawda, żeby tą ideę gdzieś tam jakby sprawić, że oni faktycznie będą wiedzieli, że ten produkt istnieje i dwa, że on jakby może im ułatwić na przykład życie, tak?
Mhm.
Także to są dwie różne, często nieskorelowane rzeczy i często to jest jakiś tam gdzieś problem właśnie tych founderów.
Mhm. Znaczy, wydaje mi się, że to jest jednak taka sztuka kompromisów, tak?
Tak.
Tak samo jak, nie wiem, w polityce żadna partia nigdy nie jest tą, którą sobie jak gdyby wymarzysz, bo ktoś ci się nie podoba, ktoś ci się podoba, no ale musisz jak gdyby coś wybrać, tak?
Mhm.
Tak samo w biznesie, no nie możesz się skupiać tylko na technologii i nie rozwijać jak gdyby sprzedaży.
Mhm. Oczywiście.
I często jest tak, że może musi ten produkt być mniej zaawansowany, żeby był tańszy, żeby jak gdyby złapać jak gdyby tą cenę rynkową i odnieść sukces.
Mhm.
I myślę, że dużo osób ma z tym problem, tak? Czyli szczególnie jak gdyby tych osób, które coś stworzyły, które jak gdyby są twórcami jakiegoś rozwiązania, że tak.
No to jest, wiesz, ich dziecko, nie? Wiesz, są zapatrzeni w nie. To jest taki syndrom trochę.
I oczywiście tak, można sobie dawać takie przykłady typu, nie wiem, Dyson, tak, gościa, który tam ileś 10 lat pracował nad super idealnym, tak, produktem i na koniec dnia odniósł sukces, ale ile było porażek jak gdyby po drodze i tak naprawdę ile razy ten projekt mógł się jak gdyby nie udać, więc ja jednak jestem tak bardziej pragmatyczny, tak, więc po prostu szukałbym swojego miejsca gdzieś jak gdyby na rynku, a nie skupiał się tylko na jednym aspekcie, prawda, działalności.
Mhm. Idealnym produktem. Mhm. Złotego środka, no. Mhm. Słuchaj, ostatnie pytanie z mojej strony, wiesz, wracając troszeczkę na tutaj tą sferę NewConnecta, czy według ciebie na ten moment warto w ogóle jeszcze inwestować na NewConnectie? Jako, wiesz, inwestor detaliczny, czy jakby, czy to jest ten moment, że można gdzieś zacząć, wiesz, myśleć o tym, żeby wkładać na przykład, nie wiem, jako osoba taka, wiesz, no codzienny Kowalski swoje oszczędności zamiast na jakieś konto oszczędnościowe, to gdzieś w jakieś spółki na NewConnectie. No a jeśli tak, no to jakie są gdzieś tam, wiesz, oprócz tego, co powiedzieliśmy sobie do tej pory, jakieś albo sektory, szczególnie twoim zdaniem ciekawe, albo jakieś takie rzeczy, na które warto gdzieś tam zwrócić uwagę. Oprócz tego, tak jak mówię, co powiedzieliśmy sobie, że na przykład właśnie musi być dobra ekipa, która jest na zarządzie tej spółki.
Mhm. Znaczy, na pewno NewConnect to nie jest jak gdyby miejsce na robienie pierwszych inwestycji, więc pewnie na początek polecałbym trochę poinwestować w większe spółki, może dywidendowe, może jak gdyby zobaczyć.
Mhm. Mhm.
Oczywiście każdy ma różny profil ryzyka. Jeżeli ktoś lubi duże ryzyko, to na pewno dzisiaj jest dużo lepszy moment niż, nie wiem, 2 lata temu, prawda?
Mhm.
Bo wyceny wielu spółek wydaje mi się, że są niskie.
Mhm.
Nie wiadomo, kiedy ta hossa jak gdyby zejdzie do tych, powiedzmy, małych, średnich spółek, no ale zawsze kiedyś w cyklu ona się pojawia, prawda?
Wróci. Mhm.
Więc takie bardzo jak gdyby racjonalne, rozsądne podejście i patrzenie na wycenę i na to, czy firma sobie, powiedzmy, poradziła w gorszych, w lepszych czasach, albo nawet uczestniczenie teraz w ofertach, gdzie te oczekiwania właścicieli są na innym poziomie, tak, niż, nie wiem, w 2001 dokładnie, no to daje szansę na zyski.
Mhm. Tak, niż by 2 lata temu, tak jak mówiłeś, no. Mhm.
Natomiast ja bym inwestował w spółki, które rozumiem, w branże, które jak gdyby, nie wiem, z których korzystam, albo mam jakikolwiek wiedzę wykraczającą poza jak gdyby tylko sektor gospodarki.
Mhm. Mhm.
Na pewno wszystko, co jest związane z cyrkularną gospodarką, wszystkie rzeczy związane z OZE, wszystkie rzeczy związane z zieloną energią i tego typu rzeczami.
Mhm. To jest bardzo in w tej dekadzie, nie?
Tak, to na pewno jest coś, czemu warto się przyglądać i na co będzie jak gdyby duży nacisk kładziony. No oprócz naturalnie tych firm, o których rozmawialiśmy, tak, biotechnologia, medtechy i gaming, które są bardzo ryzykowne, tak, no ale dają szansę na gigantyczny zysk, jeżeli się sukces wydarzy.
Widzicie Państwo, no NewConnect na pewno nie jest rynkiem, na który mogą czy powinni wchodzić inwestorzy, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z rynkami kapitałowymi, po to, żeby może nie zostać dawcami tego kapitału, ale tak jak tutaj widzimy, jest dużo różnych ciekawych sektorów i też spółek, które tworzą te sektory, którymi warto się zainteresować, warto śledzić te trendy, bo tak jak Wojciech powiedział, nie wiadomo, kiedy ta hossa zejdzie również na ten niższy parkiet naszego rynku kapitałowego. Szanowni Państwo, moim dzisiejszym gościem był Wojciech Iwaniuk.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję również i tutaj z Państwem widzimy się ponownie. Dziękuję i do zobaczenia.